Witamy na kanale Alegria Nieruchomości, z Wami Paweł i Krystyna.
A w związku z tym, że mamy bardzo dużo zapytań stosownie poszukiwania mieszkań pod wynajem, ja dzisiaj proponuję zobaczyć od razu dwie nieruchomości, poszukać plusów, minusów, porównać lokalizację i wybrać najlepszą.
Akurat ja mam klienta, pana Jacka, który posiada budżet sto pięćdziesiąt tysięcy euro, poszukuje mieszkania pod wynajem, niedaleko od morza, tak żeby miał basen w centralnej części Torrevieja i dwa pokoje. Więc e, proponuję zobaczyć.
Zobaczyć, oczywiście, chodźmy. To powiedz, dlaczego wybrać akurat tą lokalizację?
Dlatego, że mamy dostęp do dwóch plaży, plaży del Cura i plaży Los Locos.
Ja jeszcze zwróciłem uwagę, że akurat tutaj zrobili nowe drogi, położyli.
Mhm.
Prawdopodobnie Los Locos będzie wkrótce zmienione, tam zbudują e, nowy deptak.
Tak.
Dlatego oni teraz robią objazdówkę do, dookoła całego miasta. Jeszcze tutaj widzę ogromny plus, że mają plac zabaw dla dzieci, park, także będzie gdzie apteka.
Apteka.
Tak, zgadzam się, lokalizacja jest bardzo dobra.
Tak.
Słuchaj, klatka schodowa wygląda bardzo dobrze. Jakiego roku budowa?
dwutysięczny rok budowy. No i właśnie ogromnym plusem tego mieszkania jest tak, że mamy basen.
No tak, to prawdziwy basen, nie dziura z wodą. Mamy tutaj trawę, nawet nie sztuczną. Jest palmy, odczuwamy, że jesteśmy w Hiszpanii.
No tak, mamy dla dzieci basen podzielony i dla dorosłych. No właśnie mamy takie pierwsze mieszkanie.
Nieźle, nieźle. Widzę, oni tutaj odnowili sporo rzeczy. Nowe meble.
Tak, jest odnowione, posiada licencję turystyczną, ma dwa pokoje, łazienka, kuchnia połączona z salonem, wyjście na taras, bardzo miły ten balkonik.
Mhm.
Za te pieniądze, za sto dwadzieścia siedem dziewięćset tysięcy euro, myślę, że super jest. Klimatyzacja też posiada, to też jest bardzo ważne.
No tak, bo to jest warunek w pierwszej kolejności w Hiszpanii.
I e, zapraszam do pokoju numer jeden. Mamy tu okna w patio, ale to jest wielki plus, dlatego że mamy ciszę i pokój.
No tak, bo to jest centrum miasta, wiadomo, że nie mamy widoków, ale nie uważam, że to jest aż jakiś ogromny minus.
Główna sypialnia. Ona ma duże łóżko, to wiadomo, i szafę, i e, jasna, czysta, bardzo miła, przyjemna, okna wychodzą na ulicę.
No i ona dość taka przestrzenna.
No a z salonu możemy wyjść na nasz taras. On jest mały, ale bardzo przytulny.
Pod oknem nie mamy śmietników, to jest ogromny plus, bo śmieciarki jeżdżą w nocy i to może być problemem. Można nazbierać złych opinii na te mieszkanie, także zwracajcie na to uwagę przy zakupie. Mamy pierwsze piętro, ale to jest cicha ulica. Ona jest prawie zamknięta tylko dla dojazdu, żeby tutaj podjechać do swojego mieszkania.
No i chciałam powiedzieć, że mamy teraz za dziesięć minut druga i mamy słoneczko. Bardzo jest przyjemnie. A co możesz powiedzieć o tej lokacji?
Tak, ja po pierwsze wybrałem ją przez to, że mamy blisko morza, tylko trzysta pięćdziesiąt metrów. Również mamy dostęp jak do centralnej plaży, tak i do Los Locos. Jak możesz widzieć, tu mamy niedaleko park, gdzie można przyjść na przykład na spacerek ze swoimi dziećmi, to dla klientów również bardzo ważne.
Tak. Plac zabaw.
Tak, bo główny nasz klient to rodzina z dziećmi, które potrzebuje właśnie tych dwóch pokojów i dostęp a, na piechotę do każdej plaży. Jest blisko sklep spożywczy Konsum, także wszystko jest bliziutko. To jest idealne dla turystów.
Hmm.
Jak ci?
Klatka jest dobra. A który to rok?
dwa tysiące pierwszy, tak.
Mhm.
Bardzo podobny standard do tamtego mieszkania, gdzie byliśmy wcześniej.
Mhm.
Również położone panele, ale co oni tutaj zrobili? Oni otworzyli kuchnię, powiększyli tą przestrzeń, wymienione drzwi, również mamy klimatyzację, nie ma basenu, tak? To jest oczywiście, że minus w porównaniu do tamtego mieszkania, ale mamy bliżej, bliżej morza, w prawie no, trzysta metrów, to jest pięć minut na piechotę, to jest ogromny plus.
Mhm. Ale...
Jest garaż, to jest garaż, tak, niekoniecznie potrzebują nasi klienci pod wynajem, jeżeli mamy tak blisko morza i wszystkiego w prawie w centrum, nie każdy, nie każdy potrzebuje, ale my możemy ten garaż sprzedać albo wynająć na wynajem taki długoterminowy.
O, garaż jest, no właśnie. Mhm. Tak.
Chętnych będą, ja na przykład pierwszy, bo zaparkować tutaj samochód naprawdę jest problem.
Oraz komórka lokatorska też jest, zauważyłam. Ten pokój jest jasny.
Tak, jasny, za rachunek tego, że troszeczkę nam tutaj wpada jednak tego słoneczka. Pod oknem też zwróciłem uwagę, nie ma śmietników.
Mhm.
Jest przestrzenny, bo tutaj, tak, te, te mieszkanko jest większe, nie na dużo, na osiem metrów, ale jednak e, to się odczuwasz.
Tak, większy, większy.
W tym pokoju mamy okno w patio, a łóżko, ono się rozkłada, mamy tutaj dwa miejsca, także spokojnie tutaj się zmieści rodzina, która ma dwójkę dzieci.
Mhm.
Mała taka szafka i uważam, jest wystarczająca dla turystów, to jest normalnie.
Tak, i też większy pokój jest.
No i coś, nie wiem, coś w tym mieszkaniu jest. Nie wiem, czy ono jest troszeczkę cieplej, czy jakoś tutaj bardziej przytulniej.
Ono jest naprawdę większe mieszkanko. Taras jest też większy. Mamy teraz godzina druga, słoneczko. Również jest przyjemnie, więc mm, dobre mieszkanko.
A jeszcze zwróć uwagę, tam na rogu jest restauracja, także zapraszam na zupkę, zjeść obiadek i porozmawiać jednak, co wybieramy. I tak, zobaczyliśmy dwa mieszkanka. Co ty wybierasz?
Jednak wybieram mieszkanie numer dwa, bo jest blisko morza, posiada licencję turystyczną.
E, wiesz co, ja pewnie też wybiorę. Ja odczuwałem w tym mieszkanku jakąś taką przytulność. Jest nowa kuchnia i jednak większy ten metraż. Nie na dużo, na osiem metrów, ale jednak. Bliżej plaży, klatka schodowa też jest ok. Także ja bym też cisnął na numer dwa.
Oczywiście każdy ma swoją opinię. Wybraliśmy mieszkanie numer dwa. Staw proszę komentarz, co wybierasz ty.
Tak, oczywiście, że piszcie komentarze, również proszę pisać zapytania do nas. Będziemy opowiadać nie tylko o nieruchomościach pod wynajem, również dużo osób poszukuje nieruchomości dla życia w Hiszpanii, a to całkiem inna bajka.
Także Alegria budujemy wasze marzenia.
I do zobaczenia w słonecznej Hiszpanii.